Głównym naszym zagrożeniem są tutaj tytani, którzy niszczą wszystko na swojej drodze. I ostatnim bastionem bezpieczeństwa ludzkości jest miasto Kaldera, w którym właśnie się znajdujemy. Wow! Serio? <laughs> Czekajcie, bo kurczę się zawiesił dźwięk. Nie no, bez jaj. Kurczę, mam nadzieję, że to się teraz na wieczność nie zawiesi.
Bandytom udało się ukraść strzeżone od wieków wiedźmińskie tajemnice. Zerrikański czarodziej okazał się zbyt potężny nawet dla Triss Merigold. Wiedźmini ruszyli na poszukiwania, klasycznie w cztery strony świata.
Mamy grzebać w śmietniku? No dobra, niech będzie. Tam już widziałem dalej zombiaków. Sznurek. Oj, oj, oj. Spadamy, spadamy. Bo już jeden zombiak kurczy mnie wyczaił.
A tutaj pełno przekleństw powiedziała do kota, który nie chciał aportować patyka i dostała apopleksji. No nie. W końcu ją kara spotkała, co?
Uciekaj, kurde, tędy! Boże, szybciej! Słyszę go z tyłu. Dawaj, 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 dawaj! Gdzie teraz, no? Mój Boże, jeszcze z drugiej strony. Jezu, widzę go! Gdzie? A! What the... Gdzie mam teraz iść? O kurczę. Zawsze lubiłem ten moment w The Last of Us, kiedy kurczę wychodzimy i nagle zostajemy tyle zieleni. Natura odcisnęła swoje piętno przez lata. Cześć, ja jestem Sarge, oto przed wami pierwszy odcinek naszej serii Zagrajmy w Star Wars Jedi Ocalały. Jest to kontynuacja trzecioosobowej gry akcji Star Wars Jedi Upadły Zakon, którą nagrywałem w całości na kanale w 2019 roku.